Czy znasz Zemstę Aleksandra Fredry? Tym razem cytaty. Cytat pierwszy. Kwa opiekun i kwa krewny, miałbym z Klarą sukces pewny, ale Klara, młoda, płocha, chociaż dzisiaj i pokocha, któż za jutro mi zaręczy? Kto wypowiedział te słowa? Oczywiście Cześnik, gdy starał się o żonę, zastanawiał się, która ma być jego narzeczoną. Cytat drugi. Pan zaś, mówiąc między nami, masz pedogrę. Kto wypowiedział te słowa? Dyndalski. To Dyndalski wyrzucał Cześnikowi wszystkie jego choroby. I cytat trzeci. Zamilcz wasze, co los spuści, przyjąć trzeba. Niech się dzieje wola nieba. Dalej oczywiście dopowiadała ta osoba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Kto wypowiedział te słowa? Rejent. Cytat czwarty. Brałem jeńców tysiącami, co zawiśli od mej woli, bom lat 10 toczył boje, gdzie się lały krwawe zdroje. Kto wypowiedział te słowa? Papkin. To on uwielbiał się przechwalać. I ostatni cytat. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Kto wypowiedział te słowa? Też Papkin. Słuchajcie, to Papkin powiedział te słowa, gdy przedrzeźniał Klarę. Nie dajcie się na to nigdy nabrać.